Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. Teraz pójdę tam miłości. Prowadź nas, Panie, drogą swych przykazań. Panie Jezu, Ty obchodząc różne miejscowości, głosiłeś Ewangelię i uzdrawiałeś chorych. Przechodź nadal naszymi drogami i pokrzepiaj nas swoim miłosierdziem. Prowadź nas, Panie, drogą swych przykazań. Panie Jezu, Ty byłeś blisko uczniów żeglujących po morzu i wybawiłeś ich z wszelkiego niebezpieczeństwa. Bądź zawsze z nami pośród nawałnic tego świata. Prowadź nas, Panie. Wiecie, pamięć naszego wielkiego rodaka, świętego Jana Pawła drugiego, i że po raz kolejny jest zorganizowany przez Was jako motocyklistów ten, ten rajd ku czci świętego Jana Pawła drugiego. Tutaj będzie krótka modlitwa, pobłogosławię Was wodą święconą pokropię i pojedziecie chyba w kierunku Sokołowa i Drohiczyna, tak? Korczewa i Drohiczyna, tak. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan, Pan Jezus, który jest drogą, prawdą i życiem, niech będzie z wami wszystkimi i z duchem Twoim. Bóg w Trójcy Świętej jedyny.